Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zobaczymy, jaka wiadomość tutaj dzisiaj dla Was przychodzi. <clears throat> O czym macie tutaj, kochani, dzisiaj usłyszeć. Zobaczmy, jaka wiadomość, co się tutaj pokaże, jakie energie tutaj do Was, kochani, płyną. To czytanie jest, kochani, czytaniem bezterminowym, także kiedy na nie traficie, to ono będzie aktualne. Czytanie zawsze może pokazywać sytuację, w której akurat się znajdujecie, lub też sytuację, która się dopiero pojawi w Waszym życiu, lub też czasami zdarza się tak, że ta sytuacja już się zdarzyła. <clears throat> Także, ale macie też po co się tutaj usłyszeć, kochani. Dobrze, zobaczmy. Jaką wiadomość ma dzisiaj tarot tutaj dla Was? Dobrze, tarot, karty już były tasowane, także on już chyba chce mówić. Także, kochani, już patrzymy. Jaka wiadomość do Was dzisiaj, kochani, przychodzi? Czytanie z pięciu kart i będę karty dobierała. <clears throat> Dobra, pięć kart mamy. Zobaczymy, jaka energia na spodzie talii. Czego to czytanie będzie się tyczyło. Zobaczmy. E, kochani, dziesiątka buław. A więc jak to dziesiątki, jakiś cykl u Was trudny w Waszym życiu, kochani, dobiega końca. Dziesiątka mówi o zmaganiu się, o zmaganiach w życiu, o jakiejś trudnej sytuacji, o jakimś e, balaście, który gdzieś tutaj mieliście na swoich e, barkach, kochani. Coś trudnego, jakieś trudne emocje, jakieś trudne sytuacje, jakieś coś, co po prostu dźwigacie od jakiegoś czasu. Kochani, to tak naprawdę może się tyczyć y, wszystkiego. Tu może chodzić o pracę, o trudy pracy. Bardzo często ta karta mi pokazuje takie zmagania się właśnie, czy to na polu rodzinnym, czy, czy jeśli właśnie chodzi o pracę, ale tutaj chodzi o taką aktywność. Bardzo często ta karta też mówi o takim przesileniu, o przemęczeniu też organizmu, o e, często też właśnie o pracoholizmie, że bardzo dużo nosimy na swoich plecach, dużo różnych y, trudnych spraw, coś, ale karta ta też jest obiecująca, bo ona mówi, że to już się kończy, to jest dziesiątka. Tu się zamyka w tej karcie, w dziesiątkach zamykamy jakieś cykle i jestem ciekawa, co tutaj dalej się pokaże, o co będzie chodziło w tym czytaniu, bo tak naprawdę Może ta karta tutaj może mówić o wielu płaszczyznach życia, o wielu sferach naszego życia. Dla każdego będzie z Was, kochani, to coś innego, ale coś tutaj dobiega końca. Jakieś trudy, jakiś balast, który nosiliście od y, może dłuższego czasu, z czymś, czy się zmagacie, coś tutaj dobiega końca. W pozytywnym znaczeniu tą, kar- ta, tą kartę mogę określić jako kartę taką mówiącą o tym, że macie, że, że dobiega coś tutaj końca, ale Wy jesteście, jeszcze chcecie to zakończyć, że Wy tutaj będziecie podejmować działania właśnie, żeby zebrać te wszystko, że tak powiem, do kupy i żeby zakończyć już tutaj, czy to, czy to będzie jakiś projekt, czy to jakaś praca, czy to, no nie wiem, to może mogą być małe rzeczy, jakieś, nie wiem, coś, co, co nosicie trudnego, coś, co Wam, czy jakiś na przykład remont w domu, gdzieś coś robicie, zmagaliście się dłuższy czas z czymś i to już dobiega końca. Znajdujecie w sobie jeszcze właśnie siły, żeby dokończyć coś i zamknąć tak jakby ten rozdział. Zobaczymy, czy to tutaj się uda, jak się uda i o co tutaj będzie w ogóle, kochani, chodziło. No tutaj druga karta pokazuje właśnie o Waszym zaangażowaniu, o Waszej pracy, także jak najbardziej może, może tutaj chodzić o, o Wasz wkład wnoszony, kochani, w coś. Dobra. Patrzymy wtedy dalej. Dobra. Szóstka buław. No, kochani, bardzo fajnie, czyli z tej dziesiątki, z zakończania jakichś trudnych sytuacji, z jakiegoś balastu yy, idziecie do przodu. Yy, wygrywacie coś, zamykacie coś, triumfujecie i po trudach jakichś, po jakichś właśnie, yy, no coś, co Was naprawdę tak jakoś gdzieś tam męczyło, yy, wychodzicie z tego, stajecie na, na, na nogi, że tak powiem. Dla niektórych z Was może być też to prosta rzecz, jak nie wiem, ból pleców, który gdzieś z jakimś bólem się gdzieś tam zmagaliście i w końcu to zostaje pokonane i, <clears throat> i po prostu jest tutaj też ozdrowienie, jest zadowolenie, jest wyjście z, z czegoś trudnego i po prostu świętowanie. Mam wrażenie też, że dla niektórych będzie to takie uznanie też w oczach innych ludzi za Wasze dokonania, kochanie, kochani, za to, że ponosiliście tutaj jakiś trud, jakieś wysiłki, coś, co nie było łatwe i dzięki temu też uzyskujecie uznanie w oczach innych ludzi, pochwały, uznanie. Nie dosyć, że sami czujecie, że zwyciężyliście, że pokonaliście trudności, to Wydaje mi się też, że w oczach innych ludzi też zauważycie właśnie to uznanie i tą pochwałę tego, co zrobiliście, kochani. Co dalej? Pięknie. I za to przyjdzie piękna zapłata za was, że za wasz trud. Jeżeli robiliście remont, no to to się wszystko uda i będzie pięknie i bardzo Wam się to spodoba. Jeżeli tutaj chodzi o pracę i o zamykanie jakichś tutaj w pracy y, trudnych etapów, no to przychodzi dobra, solidna, kochani, zapłata. Tutaj przychodzi zadowolenie, tutaj przychodzi no, pełen ogród. To jest karta mówiąca o tym, że ta osoba tutaj, że ten ogród, w którym ona stoi, y, on obrodzi w owoce. I nie dosyć, że karta triumfu, karta y, zwycięstwa tutaj nad czymś, pokonanie trudności, to jeszcze przychodzi za to y, jakaś fajna zapłata, czy w formie takiego samego zadowolenia, czy w formie takiej poczucia, że y, sama to, czy sam to osiągnąłem, zrobiłem, jest tutaj pełnia zadowolenia. To z tego jeszcze mogą być y, dla niektórych, kochani, pieniądze, premie, no naprawdę dostatek i wszelkie zadowolenie po prostu. Także super, bynajmniej jak na razie. No nie dość, że tutaj zostawiacie te trudy, coś, co Was dużo kosztowało, to zwyciężacie, czujecie się z tym jeszcze fantastycznie. Dzięki temu przychodzi właśnie czy jakaś niezależność dla niektórych z Was, jakaś wolność, czy to właśnie finansowa, czy jakaś emocjonalna, ale bardziej tutaj chyba wychodzi, wygląda mi tutaj na taką, no zobaczymy, jak tutaj dalej się pokaże, ale na takie finansowe, kochani, zadowolenie. Dobra, co dalej? Sprawiedliwość. Kochani, dla niektórych z Was może to być właśnie jakaś decyzja, która przychodzi, na którą czekaliście. To może Wy podjęliście właśnie decyzję o tym, żeby skończyć to. Coś tutaj przychodzi, jakieś uwolnienie od Was, kocha-, dla Was, jakieś puszczenie trudnych sytuacji, jakieś decyzje, gdzieś może właśnie jakieś odgórne, czy nawet sądowe, czy decyzje jakieś, które Wy tutaj nawet też podejmujecie. Przychodzi jakieś takie e, sprawiedliwość, kochani, do Was, dzięki której właśnie przychodzi jakieś zwycięstwo. Czy mieliście jakieś sprawy właśnie trudne, to przychodzi zadowolenie, e, przychodzi bogactwo dla niektórych z Was. Także jeżeli tutaj zmagaliście z jakimś trudną sytuacją, czy jakąś trudną inwestycją, to jak najbardziej, kochani, e, przychodzi zadowolenie, przychodzi szczęście, przychodzi radość, przychodzą pieniądze. Także no same dobre rzeczy, bynajmniej jak na razie. To patrzymy dalej. E, przychodzi, <laughs> kochani, e, dla niektórych z Was, tak mi przyszło po prostu teraz, niektórzy sobie nawet za te pieniądze mogą kupić auto. E, może tak być. Dla niektórych z Was będzie to podróż po prostu, wyruszacie w jakąś podróż, A dla niektórych z Was po prostu zostawiacie trudy, znoje, coś, co było ciężkie. Przychodzi wygrana, przychodzi zadowolenie, przychodzi jakaś taka wolność do Was i przychodzi postęp, przychodzi ruch do przodu. Z tego trudu, z tego uro-, unieruchomienia czasami, bo karta dziesiątki buław też mówi o takim unieruchomieniu, czy to nawet może być fizycznym, przychodzi pójście do przodu, przychodzi postęp, idą e, sytuacje Wasze, e, ruszacie do przodu, także jak na razie pięknie to się, kochani, pokazuje. I zobaczymy, co tutaj dalej. Przychodzi dla niektórych z Was, tak jak wiecie co, to jest dużo właśnie karty takiego ruchu, takiego działania, intensywności i przychodzi właśnie e, szybkie rozmowy, komunikacja i, i no tu jest bardzo duże, kochani, także dla niektórych z Was naprawdę po tym sukcesie, po tym, po tych, po tej solidnej tutaj zapłacie dla Was, po, po tym sukcesie, który Wy tutaj przychodzi, po tym zadowoleniu, coś rusza do przodu, idzie do przodu. Także jeżeli tutaj zmagaliście się właśnie z jakimiś trudami, coś nie szło po Waszej myśli, to kochani, sprawy ruszają szybko do przodu. Tu jest ruch, tu jest intensywność, tu jest działanie, tu jest dużo komunikacji. Także naprawdę e, dzięki tutaj jakiemuś postanowieniu, dzięki jakiemuś rozstrzygnięciu się czegoś, e, przychodzi po prostu, kochani, e, szybkość do Waszego życia, zadowolenie, szybkie załatwienie spraw. Ja sobie tutaj e, dobiorę tutaj karty do tego rydwanu i do karty ósemki buław. Chcę zobaczyć dokładnie, o co tutaj chodzi, z, z czym będzie związany ten postęp, te pójście do przodu, ta komunikacja, te, te, te takie działanie. Czego to się dokładnie tyczy? Okej, okej. Kochani, postęp jest w tym, że puszczacie swoje blokady. To, że właśnie tak jak już mówiłam, że czuliście się właśnie zmęczeni, przytłoczeni czymś, to jest po prostu wyjście z czegoś, wyjście z sytuacji, z takiego impasu, z zablokowania. Także jeżeli dla niektórych z Was właśnie mogło to być po prostu jakieś bóle czy bóle pleców, coś i to puszcza, idzie wszystko do przodu, idzie wszystko dobrze, w dobrym kierunku. Tutaj jest zwycięstwo, tutaj jest naprawdę poczucie, że w końcu wszystko idzie na właściwe tory i ten rydwan Wam właśnie, te szybkie pójście do przodu wiąże się z Waszym takim <clears throat> zatrzymaniem, mam wrażenie, z takim poczuciem bycia właśnie spętanym i kochani, to puszcza. To Wy pozostawiacie coś, mam wrażenie, coś tutaj zostaje w tyle i idą sprawy do przodu. I co tutaj idzie do przodu? Co tutaj e, tak intensywnie zacznie się dziać? Okej.
Wiecie co? Co tutaj będzie? Będą albo rozmowy, albo kontakt z kimś, kto się na Was zamknął. Tak może być. Może tu chodzić o sytuację właśnie też relacyjną, gdzie w której czuliście właśnie się już tym wszystkim przytłoczeni, ale przychodzi tutaj sytuacja, że coś zostanie tutaj rozwiązane, jakaś sytuacja, jakaś sprawa z tą osobą. Tak może być, że dojdziecie w końcu do, do, dojdzie do komunikacji, do rozmów i ta osoba zacznie gdzieś tam się na Was bardziej, kochani, otwierać. Może po prostu ta osoba zapuka do Was drzwi, do, do Waszych drzwi i będzie chciała tutaj wychodzić stopniowo, powoli, ale coś tutaj będzie chciało e, zadziać się tak jakby dalej. Ta osoba ma ochotę iść dalej po prostu i dlatego może tutaj e, tak to fajnie dla Was się tutaj prezentuje, bo może na to niektórzy z Was tutaj czekają. Jeśli nie chodzi tutaj o osobę, kochani, to mam wrażenie, że tutaj zacznie się szybko dziać Wasze wychodzenie właśnie z trudnej sytuacji, bo dziewiątka buław, ona też mówi o osobie, która wiele trudów przeżyła i no to jest karta, tak jak już pewnie niektórzy z Was wiedzą, jak ja to określam, takiego poranionego wojownika, który dużo <laughs> walczył, dużo tutaj zmagał się z pewnymi sytuacjami trudnymi, ale y, sprawy ruszają do przodu. On chce wyjść, on chce wyjść za tego muru i w tej talii właśnie on pokazuje, on ma jeszcze jedną buławę i jedną buławą się zasłania, ale on wychodzi do przodu, on wychodzi już poza ten swój mur, który gdzieś postawił i mam wrażenie, że to będzie się, kochani, wszystko szybko działo, to będzie dochodzenie do siebie. Ta karta właśnie też mówi mi o dochodzeniu do siebie, o do, wyleczeniu się z jakichś tutaj e, ran, wyjście. Także, kochani, dzięki tej tutaj coś tutaj się zdarzy, coś tutaj się wyda- wydarzy, jakieś decyzje, jakieś rozstrzygnięcie, jakieś postawienie czegoś na szali, gdzie będzie triumf, gdzie będzie szczęście, gdzie będzie sukces w końcu i wszystko idzie do przodu, jest pozostawienie za sobą e, jakichś trudów, pozostawienie za sobą jakichś ran, pozostawienie e, tego, że jestem w jakimś impasie, że się nie mogę ruszyć i idę do przodu, wychodzę z trudności, <clears throat> jeszcze tak trochę nieśmiało, chociaż tutaj jest ta energia, jest tutaj działanie i ruszam, kochani, do przodu. Także bardzo fajnie się to tutaj pokazuje.
Ja jeszcze wyciągnę na koniec kartę, taką puentę, jak to tutaj dla Was się zakończy, czy po prostu podsumowanie tarot mi tutaj da tego czytania. Tak, mag, stworzyciel, kreator. I Wy tutaj zauważacie, że macie wszystko do tego, żeby Wasze życie toczyło się tak, jak Wy chcecie, bo mag jest osobą, która tworzy swoje życie tak, jak chce i wie, że jest do tego zdolna i ma te wszystkie atrybuty, które jej są potrzebne do tego, że, do tego, co tutaj chce osiągnąć. I ja tutaj widzę oczywiście jak najbardziej, Wam już tutaj mówiłam, uznanie w oczach innych, jakaś dobra zapłata, jakieś, czy to, to nie chodzi tylko o pieniądze, ale o to, że czujemy my się uznani i <clears throat> czujemy się, że jesteśmy dzięki temu tak jakby wynagrodzeni i no mam wrażenie, że puentą tego czytania jest to, że nasze życie, czyli wasze życie tutaj kreujecie i wy jesteście tutaj, wiecie, że to, co was przytłaczało gdzieś, to za, za dużo tego wszystkiego, gdzieś ten balast, to wiecie, że <clears throat> wy tutaj zrobiliście wszystko i dzięki temu, że tutaj zostawiacie to, przychodzi yy, znowu ta moc do Was. Dla niektórych z Was ja tutaj widzę jako zmaganie się też yy, z takim wypaleniem, wycieńczeniem i przychodzi w końcu yy, to, tak, to, że wiem, że ja postawię się tutaj znowu na nogi, że ja mam wszystko, żeby tutaj było dobrze, żeby znowu wyjść, żeby wyjść z tego spętania, żeby wszystko znowu ruszyło na, na te dobre tory i du- dużo tutaj ode mnie zależy, że ja manifestuję wszystko to w swoim życiu, czego chcę. Także, kochani, bardzo fajny rozkład, bo mówi o tym, że Wy macie tą moc tutaj w sobie i możecie manifestować swoje tutaj, wasze, mani- wa- mam wrażenie, że tutaj nie dość, że Wy wiecie o tym, że macie, czy, czy, czy dowiecie się dopiero, że macie tutaj te wszystkie atrybuty, że możecie tutaj działać, możecie tworzyć, to przychodzi do Was właśnie zma- zmanifestowanie się tego, o czym tutaj marzyliście, o czym tego, ten sukces tutaj, to, to spełnienie, to uznanie w oczach innych.
To do Was tutaj wszystko przychodzi, to się manifestuje w Waszym życiu. Także bardzo fajne karty, kochani. Fajne czytanie. Jestem ciekawa, jak tutaj z Wami to zagra. Dajcie, kochani, znać w komentarzach. Jeśli potrzebujecie czytania prywatnego, to w każdym, pod każdym tutaj filmem w opisie jest do mnie mail, także możecie oczywiście pisać. No dobrze, kochani, ja Wam życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję, że tutaj do mnie zaglądacie na kanał, że chętnie oglądacie te filmy. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, za pozytywne maile, które do mnie piszecie. Bardzo, bardzo jestem, kochani, Wam wdzięczna. Dziękuję i zapraszam na kolejne czytania.